Jak sobie wejdziesz na jakiekolwiek z moich kont, to zobaczysz, że mam zawsze bardzo dużo golda, błyskotek albo gemów. To jest pierwsze konto, na którym mam tylko tysiąc pięćset pucharków. Tutaj jest moje drugie konto, na którym mam tylko sto dwadzieścia osiem pucharków, a mam piętnaście tysięcy monet, dwa tysiące błyskotek. Okej, jak na sto dwadzieścia osiem pucharków to nieźle. Moje trzecie konto, na którym mam na przykład Mecha Colta, pięć tysięcy błyskotek, dwadzieścia dwa tysiące monet, sto gemów, a mam tylko pięćset sześćdziesiąt pucharków, też bardzo mało. Moje czwarte konto, na którym mam jedenaście tysięcy pucharków, a mam aż sześćdziesiąt dwa tysiące monet, pięć tysięcy błyskotek, sto czterdzieści dwa gemy. No i tak jak widzicie, tutaj moce też są całkiem dobrze ulepszone. Moje piąte konto, na którym również mam tylko tysiąc trzysta pucharków, czyli bardzo mało i mam dwadzieścia tysięcy monet, siedem tysięcy błyskotek, trzysta pięćdziesiąt pięć gemów i na przykład mam tutaj takiego skina. Moje przedostatnie konto, na którym mam osiem tysięcy pucharków, czyli też nie za wiele, ale za to dwadzieścia sześć tysięcy monet, dziesięć tysięcy błyskotek, no i na przykład mam takiego fajnego skinka. No i oczywiście moje ostatnie, czyli główne konto, na którym mam pięćset osiemdziesiąt pięć gemów, sto sześć tysięcy monet i trzydzieści jeden tysięcy błyskotek. A jeśli chodzi o moje skiny, to naprawdę jest ich całkiem wiele i to nieważne jaka rzadkość, dosłownie wszędzie jest ich multum i są to naprawdę bardzo dobre skiny. Dlatego postanowiłem, że specjalnie dla was, dla osób, które nie wiedzą, jakim cudem można takie coś zrobić, pokażę wam, jak możesz być bogaty w Brawl Starsie. Postanowiłem, że stworzę taki poradnik i w tym filmie przedstawię wam w sumie pięć najważniejszych punktów, które mi zawsze pomagają. A co najważniejsze, no to nie powiem wam, żebyście wydawali teraz mnóstwo pieniędzy na tą grę, tylko specjalnie stworzyłem ten poradnik dla osób, które nie chcą wcale wydawać dużo pieniędzy, ale chcą mieć naprawdę bogate konto. Więc koniecznie oglądaj do końca, ponieważ ostatnia rzecz, jaka dzisiaj zostanie przedstawiona, to jest według mnie ta najważniejsza. Więc bez przedłużania zaczynamy ze pierwszą bardzo ważną rzeczą i pierwsza bardzo ważna rzecz to jest zacznij oszczędzać. Ja wiem, że jak wychodzi jakaś nowa postać albo jak masz przynajmniej, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące albo trzy tysiące golda, to pierwsze co robisz, to wchodzisz na jakiegoś randomowego zadymiarza i klikasz ulepsz. To jest bardzo głupie, nie rób tego. Z tego powodu, że nie grasz na każdej postaci, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, nie potrzebujesz jedenastej mocy na każdym zadymiarzu. To, że potrzebujesz jedenasty level na każdej postaci, to jest bzdura, ponieważ wystarczy ci dosłownie dziewiąta moc, nawet nie musisz mieć tej dziesiątej, wystarczy dziewiąta i jesteś w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo. Więc jeśli nie chcesz wbijać dziesięć tysięcy pucharków na jednej postaci, to nie ulepszaj na jedenastą moc, nie kupuj hyperładowania, które też jest stratą pieniędzy przez to, że nie jest ci zawsze potrzebne. Często jest tak, że jeśli grasz Showdowna, nawet nie naładujesz sobie tego hyperładowania podczas rozgrywki. Więc pierwsza, najważniejsza rzecz to jest zacznij oszczędzać i po prostu nie wydawaj monet na ulepszenia do postaci, na których nie grasz, no i nie ulepszaj postaci na jedenastą moc, ponieważ to nie jest bardzo e, potrzebne. Dobra, przechodzimy do drugiej bardzo ważnej rzeczy i kolejna bardzo ważna rzecz to jest zacznij grać klubowe wydarzenia. Jak sobie zobaczysz na wydarzenia, w tej chwili jest to wydarzenie Subway Surfers i tutaj wystarczy dosłownie grać i dostajesz te tory. Za te tory możesz kupować naprawdę, w sensie nie kupować, tylko możesz odebrać bardzo fajne nagrody i jest ich multum. Te boksy, z nich naprawdę wypadają fajne rzeczy. Masz tutaj legendarne stardropy, masz tutaj golda, masz naprawdę mnóstwo rzeczy, które możesz tu odebrać, więc zacznij grać w wydarzenia klubowe. Jeśli to już robisz, to fajnie, nie dotyczy to ciebie, ale jeśli nie grasz regularnie wydarzeń klubowych, to zacznij je grać, ponieważ możesz bardzo dużo zyskać, jeśli zaczniesz grać te wydarzenia. Chociaż w moim przypadku to się nie sprawdza, ponieważ ja nigdy w życiu nie grałem tych wydarzeń, dosłownie randomowo dostaję te tory i tak szczerze mówiąc to mnie nawet to nie obchodzi, a i tak mam dużo wszystkiego w Brawl Starsie, więc tak szczerze mówiąc nie musisz grać tych wydarzeń, ale jeśli naprawdę jesteś bardzo biedny w Brawl Starsie, to możesz zacząć się grać i na początku dać to naprawdę bardzo dobry start. Dobra, przejdźmy do trzeciej bardzo ważnej rzeczy i są to karnety zadymiarskie. W tej chwili karnet zadymiarski kosztuje dziewiętnaście złotych, nawet nie dwadzieścia złotych, więc według mnie zawsze opłaca się kupić ten karnet. dwadzieścia złotych to nie jest dużo. Jeśli ci zależy, żeby być dobry w Brawl Starsie, to zainwestuj w każdym sezonie te dwadzieścia złotych, naprawdę. Zapytaj się babci, <laughs> czy ci da dwadzieścia złotych. Myślę, że babcia się zgodzi i wtedy możesz kupić ten naj-, nawet ten najtańszy karnet zadymiarski i wtedy twoje konto wygląda tak jak moje. Ja osobiście w sumie też nie w każdym sezonie kupuję karnet, ale kiedyś często kupowałem i dzięki temu udało mi się uzbierać bardzo dużo klejnotów i bardzo dużo golda, więc zacznij kupować ten karnet. Wiem, że jest to taka rzecz oczywista, każdy wie, że trzeba kupić ten karnet, a jednak myślę, że trzeba o tym przypomnieć, ponieważ teraz jest najlepszy czas, żeby kupić karnet zadymiarski, albo jest taka szansa, że wygrasz karnet zadymiarski u mnie na jakimś shorcie, więc polecam oglądać moje shorty, taka mała reklama podczas filmu. Dobra, pomijając to, przechodzimy do następnego bardzo ważnego punktu. Jest to już czwarty punkt w tym oto filmie. Jest to punkt, żebyście zaczęli grać na trybie rankingowym. Jest to bardzo ważne, ponieważ zobaczcie, ile tutaj nagród jest do odebrania. Jeśli w każdym sezonie jesteś w stanie dobić tutaj jakiś konkretny poziom, to zobacz, ile tych nagród tutaj jest. Z tych stardropów rankingowych czasem wypadają naprawdę mega dobre rzeczy, a poza tym masz tutaj często jakieś legendarne albo mityczne stardropy, z których może coś bardzo dobrego wypadać. Nie mówię ci, żebyś kupował karnetu Pro, ponieważ według mnie to jest strata pieniędzy. Dostajesz tylko klejnoty, które i tak nie są ci potrzebne w dzisiejszych czasach, ponieważ możesz tylko kupić skiny za te klejnoty, więc koniecznie po prostu wbijaj ten karnet Pro, nie musisz go kupować, nie trzeba wydawać na to pieniędzy, po prostu wbijaj sobie to po kolei i wtedy będziesz miał naprawdę mnóstwo dobrych nagród i twoje konto będzie wyglądać lepiej. Chociaż tutaj znowu, jeśli chodzi o mnie, jeśli ktoś by się pytał mnie, jak ja zrobiłem, że mam tyle klejnotów i tyle monet i tyle błyskotek na każdym z moich kont, to ja osobiście bym się przyznał, że nie gram trybu rankingowego i to rzeczywiście mi nie pomogło w bicie tej jakby ilości golda i tego wszystkiego. Zaraz wam powiem, co mi pomogło, ale jeszcze został nam ostatni punkt. I jest to punkt, żebyś nie wydawał na niepotrzebne rzeczy. Nie wydawaj pieniędzy, nie wydawaj gemów na skiny, którymi i tak nie będziesz grał. Ja rozumiem tutaj, wow, skin za dwadzieścia dziewięć gemów, który normalnie kosztuje sto czterdzieści dziewięć, ale okazja. Nie. Jeśli nie grasz Colette, jeśli dosłownie nigdy nie będziesz grał na tym zadymiarzu, ponieważ jej nienawidzisz, to nie kupuj tego skina. Wiadomo, jeśli lubisz tego zadymiarza, jeśli na nim grasz, to se kup. Ale jeśli jest jakiś zadymiarz, na przykład, nie wiem, tutaj oferta specjalna do Mandy. Jeśli na przykład nie grasz na Mandy, to nie wydawaj tych stu sześćdziesięciu dziewięciu gemów na tego skina, ponieważ nie potrzebujesz tego skina i tak nie będziesz na nim grał, więc po co ci on jest? Nie będziesz robił wojny na skiny z twoim kolegą i nawet jeśli będziesz je robił, to i tak nie ma znaczenia, kto wygra, więc nie wydawaj gemów na skiny, na których nie będziesz grał, no i również nie wydawaj na ulepszenia. To jest to, co mówiłem na początku filmu, nie ulepszaj postaci, na których nie grasz. Ja stosuję się tej zasady i dzięki temu mam sto sześć tysięcy monet i jeśli wyjdzie jakiś nowy zadymiarz, za każdym razem to robię, to od razu ulepszam go na dziesiątą moc. Kupuję każdy, no dobra, nie każdy, ale kupuję jeden gadżet, jeden star power, jedno wyposażenie i stać mnie na to wszystko za każdym razem, jak wychodzi nowy zadymiarz i dalej mam sto sześć tysięcy monet. I dobra, teraz wam powiem, jakim cudem ja osobiście to zrobiłem, że mam tyle tego wszystkiego na moim koncie, a no wcale często nie kupuję karnetów, wcale nie gram ligi klubowej i tam ligi mocy, wcale nie robię tych wydarzeń klubowych, kompletnie mnie to nie interesuje, po prostu, no dlaczego, jakim cudem w ogóle ja mam tyle tych rzeczy? Otóż jest jedna ważna rzecz. Moje konto istnieje od dwa tysiące dziewiętnastego roku i ja stosuję się zasady oszczędzania i nie wydawania na głupie ulepszenia już od sześciu lat. I przez to, że po prostu tak długo to wszystko robię, dzięki temu mam tyle tych rzeczy i dzięki temu po prostu mam takie konto. Więc po prostu zajęło mi to dłużej. Jeśli chcesz coś zrobić szybciej, to stosuj się wszystkich zasad, które ci dzisiaj przedstawiłem i to na tyle. Mam nadzieję, że wam się poradnik przyda. No jelo.